29 marca minęło dokładnie 15 lat, odkąd wrzuciłem pierwszy film na ten kanał. To był kawał czasu. Mnóstwo parodii, testów, recenzji i dlatego pomyślałem, że warto byłoby coś przygotować z myślą o Was. Z tej okazji przygotowałem dla Was konkurs z mega wypasionymi nagrodami o wartości prawie 2000 zł. Ten sprzęt naprawdę robi robotę. A na zwycięzcę czeka klawiatura od Gloriousa GMMK3HE, ultra szybkie przełączniki magnetyczne, ogromne możliwości konfiguracji, polling rate 8000 Hz. Mysz SteelSeries Prime. Stworzona do gier, bardzo lekka, bardzo ergonomiczna i bardzo precyzyjna. Mysz, którą docenił nie jeden e-sportowiec. Mikrofon Elgato Wave 1. Świetny wybór dla każdego streamera. Studyjna jakość dźwięku, mega dużo opcji konfiguracji. No i oczywiście mikrofon, z którego ja również korzystałem przez ostatnie kilkanaście miesięcy. Do tego słuchawki Kraken V3. Przyzwoite brzmienie, wysoka jakość dźwięku i wygoda na długie godziny grania. No dobrze, ale jak wziąć udział w tym konkursie? Otóż zasady są mega proste. Po pierwsze, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał. Po drugie, dajesz łapkę w górę, bo konkursy bez hype'u to nie konkursy. Po trzecie, napisz w komentarzu, dlaczego to właśnie ty powinieneś otrzymać ten sprzęt. A wiadomo, że najbardziej kreatywne komentarze mają największą szansę na wygranie. Na komentarze czekam do 20 kwietnia, a wyniki konkursu poznacie niewiele później, bo 31 kwietnia. Także nie zwlekajcie i piszcie komentarze już teraz. A, no i zapomniałbym o najważniejszym. Musicie przestać się tak nabierać. Przecież mamy 1 kwietnia, a nie 2 marca. Prima aprilis, moi drodzy. Jestem ciekaw, ilu z was się nabrało. Ale bez obaw, bo jeśli dobijemy 10 tysięcy widzów, to przygotuję dla was prawdziwy konkurs z prawdziwymi nagrodami. Z takimi wypasionymi nagrodami. Śledźcie ten kanał, ponieważ już wkrótce, już w najbliższym czasie kolejna masa mega ciekawych recenzji z mega ciekawym sprzętem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Raz, raz, raz.